Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Jak zawsze na sam początek prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dzięki serdeczne każdemu, kto tam na dole sobie klika. Lecimy z dublem na dzisiaj. Jak zawsze będzie konkurs i zaczynamy od promocji. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, to możecie sobie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, 7 zł tracicie, ale te 5 dych możecie wypłacić na swoje konto bankowe bez obracania. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Konkurs, 5 dyszek do zgarnięcia, subskrypcja kanału, łapa w górę pod tym filmem. To oczywiście musicie zrobić i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy nim a Paris Saint-Germain. Dodatkowo jak zawsze dopisujecie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 21:00, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. Lecimy z typami. Ekipę Tuchela czeka kolejny relatywnie łatwy rywal, czyli Nîmes. Paris Saint-Germain z meczu na mecz wygląda coraz lepiej, o czym świadczą ostatnie wyniki. Na szczególną uwagę zasługuje przede wszystkim zwycięstwo aż 6-1 z Angers. Po drugiej stronie mamy dosyć średnie Nîmes. W minionej rundzie przerwali oni serię 4 meczów bez zwycięstwa. Po raz drugi w tym sezonie wywalczyli komplet punktów, tym razem z Montpellier. Dzisiaj to goście będą faworytem i nie zdziwi nas nawet wysoka wygrana Paris Saint-Germain. Stawiamy w takim razie na ich zwycięstwo oraz gola Mbappé, który jest głodny gry i również jak cały zespół z Paryża łapie dopiero optymalną formę z meczu na mecz, będzie coraz lepiej. Drugi typ w szwajcarskiej drugiej lidze Wil podejmować będzie Kriens, no i według bukmacherów to gospodarze są minimalnym faworytem, o czym świadczyć może też historia bezpośrednich starć. Tutaj na 5 ostatnich spotkań to trzykrotnie wygrywali gospodarze, niemniej zaplecze szwajcarskiej Super League jest z reguły overowe i tak w pierwszych spotkaniach obu tych ekip tylko raz nie padły 3 gole w starciu Kriens z Winterthur, gdzie to goście wygrali 0-2. My tutaj liczymy na kolejny overowy mecz i błędy w defensywie stawiamy na powyżej 2,5 goli w całym spotkaniu. Tak wygląda nasz kupon. Od razu przypominam, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możecie huknąć pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, które możecie od razu wypłacić. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału, zapraszam do grup, linki w opisie pod tym filmem. Trzymamy kciuki za kupon i zachęcam do brania udziału w konkursie. Dobrego dnia, wygranych kuponów i słyszymy się niebawem. Na razie.